Dawno, dawno temu, na samym początku istnienia, tuż po wielkim wybuchu. Okej, może nie tak daleko i nie aż tak dawno. A więc już na początku naszego życia mieliśmy pierwszą styczność z czymś, co potem stało się dla nas nieodłącznym elementem życia i bardzo ważną częścią naszej codziennej zabawy, a mianowicie z muzyką, którą mama karmiła nas od kiedy pamiętamy. Poznawaliśmy świat, a zabawa była z nami przez cały ten czas. Najpierw wystarczał ulubiony pluszowy miś i grzechotki, ale później coraz trudniej było się zdecydować. Może poukładamy klocki, może pobawimy się lalkami albo samochodzikami. Nagle trafiliśmy do przedszkola. Na początku nie byliśmy zadowoleni, ale poznaliśmy tam mnóstwo koleżanek i kolegów, z którymi można się jeszcze lepiej bawić. W przedszkolu tym nie brakowało ani zabawek, ani dobrego towarzystwa do zabawy. Niestety, potem trzeba było iść do szkoły. Tam już było dużo gorzej. Trzeba było się uczyć, ale i tak nie szkodzi. Wyszło nam to na dobre. Mimo czasem zbyt dużej ilości nauki, zawsze znalazł się czas na bieganie za piłką, łamigłówki i gry komputerowe. W końcu każdy z nas zaczyna kiedyś dorastać. Jako młodzież bardzo się od siebie różnimy. Niektórzy lepiej bawią się do popowych kawałków, a inni wolą cięższe, metalowe brzmienia. Nadal musimy myśleć o nauce, ale mimo różnic każdy bawi się najlepiej podczas spotkań ze znajomymi, pierwsze koncerty czy festiwale. Po maturze każdy z nas rusza w swoją drogę. Świat stoi przed nami otworem. Często poświęcamy się pracy, do tego musimy zmierzyć się z ponurą codziennością, ale to nie przeszkadza nam w odkrywaniu nowych możliwości. W przerwach od pracy bawimy się najlepiej. Jedni wolą góry, a inni szybować w przestworzach i podróżować. Rozwijamy pasje, które sprawiają nam wiele radości. Zabawa jest w naszym życiu obojętnie, czy mamy trzy, osiem, dwadzieścia, czterdzieści pięć czy sześćdziesiąt lat. Tak naprawdę każdy chciałby się bawić jak najwięcej, niestety nie zawsze jest to możliwe. Naszą ulubioną formą zabawy to wakacyjny czas festiwali, spania w namiotach, wspaniałych koncertów i niezapomnianych przygód. W tym roku jednak musimy zrezygnować z naszej ukochanej rozrywki. My już mamy sposób, by się z tym pogodzić. A ty? Jaki masz pomysł na wakacyjną zabawę zamiast ukochanych festiwali?